No i jesteśmy w kolejnym stanie. Przyjechaliśmy z Nowego Orleanu, czyli Louisiana. Przemieszczaliśmy się tędy. Tutaj byliśmy w ostatnim domu, w którym mieszkał Jefferson Davis, prezydent Konfederatów. Teraz jesteśmy tutaj właśnie na styku Mississippi i Alabamy. A w kolejnym Welcome Center, tym razem w Alabamie. I jak zwykle wszędzie tutaj naprawdę super klimat. Bardzo pomocni pracownicy, którzy chętnie o wszystkim opowiadają. Dostaliśmy przed chwilą mapki, różne przewodniki i jesteśmy też w o tyle ciekawym miejscu, że jest zbudowane w ten sposób, że może wytrzymać huragany piątej kategorii, czyli takiej dosyć naprawdę niszczycielskiej. Więc jeszcze dekoracje mamy świąteczne. No i super miejsce, co tu dużo, dużo mówić. Popatrzcie jeszcze na zewnątrz, bo są oczywiście takie kultowe sygnały, które każdy pewnie kojarzy, myśląc o Alabamie. Pelikany już widzieliśmy przed chwilą nad zatoką. Aj, nie spojrzałem tam, pani mi prosiła mnie, żebym spojrzał do góry. W każdym razie w tym atrium wewnątrz jest taka przestrzeń, można spojrzeć do góry, do tej takiej figuratywnej, fajnej latarni morskiej. Flaga Alabamy. Tak jakby jeden z komponentów flagi Zjednoczonego Królestwa. I co poza tym? Red snapper, jedna z rybek popularnych, tam dalej delfiny. Miejsce jest strzeżone, 120 ciężarówek się może z tyłu ulokować. Tu jest taka część dla samochodów takich normalnych, nie ciężarówek. O, co wy na to? I tak dalej, prawda? Lynyrd Skynyrd. Jedziemy dalej, bo w stanie Alabama spędzimy pewnie parę dni. W kontakcie.